O kurde, dobrze, że mam dłuższy pręt trochę. Witam Cię serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Jeśli nie po raz kolejny, to koniecznie zasubskrybuj, by być na bieżąco ze światem maszyn rolniczych. Dziś testujemy sprzęt kultywator bezorkowy marki ozdoken. Od razu to, co rzuca się w oczy, jeśli oglądaliście poprzednie odcinki, marka ozdoken lubi ten typ składania wałów. Przy bronie talerzowej, która była bardzo ciężka, możecie sobie wrócić do tego filmu, też ten wał można było wziąć na siebie, co jest moim zdaniem bardzo, bardzo wygodną sprawą, nie tylko do e, transportu, ale i do przechowywania, magazynowania takiej maszyny gdzieś w ciasnym miejscu. Konstrukcja tych dłut bardzo przypomina mi konstrukcję pługu dłutowego, e, aczkolwiek jest to kultywator i trzeba to przyznać, mamy bardzo gęsto e, zamontowane e, te łapy. Co trzydzieści centymetrów znajdziemy w tym modelu. Mamy też e, modele, które mają zęby ustawione w trzech rzędach i wtedy w przypadku dziewięciu zębów mamy tylko szerokość dwieście dwadzieścia centymetrów, ze względu na to, że tam ten rozstaw pomiędzy zębami zmniejsza się jeszcze do dwudziestu dobrych czterech centymetrów, prawie dwadzieścia pięć centymetrów w zależności od modelu. Są mniejsze modele od pięciu zębów, siedmiu, dziewięciu i jedenastu w tym modelu dwurzędowym. W modelu trzyrzędowym tam zaczynamy od dziewięciu zębów, później jedenaście, trzynaście, piętnaście i nawet siedemnaście zębów, gdzie maszyna osiąga szerokość czterech dwudziestu. Czyli już bardzo szeroka maszyna i duże zapotrzebowanie mocy, choć uwaga, jest to maszyna, która potrzebuje dużo mniej mocy niż pług dłutowy, do czterdziestu pięciu centymetrów, a jednak ta moc około stu dwudziestu koni mechanicznych powinna tutaj spokojnie dać radę według katalogu, ale oczywiście to sprawdzimy w warunkach polowych. Zabezpieczenie non-stop, czyli ten komfort, że trafienie na kamień nie wymaga od nas wysiadania, wkładania śruby. Sprężyna w sprężynie, siła wyzwalania to siedemset kilogramów. Widzimy, że ta część grządzieli jest żeliwna, odlewana. Jest to odlew, do którego zamontowane mamy skrzydełka i dłuto. Sprawdzimy sobie szerokość dłuta. Mamy sześć centymetrów. No i właśnie, jest to kultywator bezorkowy. On nie ma szerokich dłut. Porównując go do tego samego producenta pługa dłutowego Boltan, który również znajdziecie na e, moim kanale jako szczegółowa prezentacja i test. Tam były dłuta ośmiocentymetrowe.
No i oczywiście jak to w pługu dłutowym czterdzieści pięć centymetrów rozstawu, nie tak jak tutaj jak trzydzieści centymetrów rozstawu. Skrzydełka tutaj odkręcane, można sobie odkręcić i pracować bez nich. Takie właśnie różnice wpływają na to, że, że tej mocy będzie potrzeba mniej. Pomimo tego, że mamy więcej zębów, myślę, że to wszystko wyjdzie w teście i to zapotrzebowanie mocy, bo wiem, że to jest najbardziej taka niewiadoma, czy mój ciągnik da radę, czy mój ciągnik podoła na daną głębokość i to chcę sprawdzić, to chcę pokazać, żeby nie było wątpliwości przy zakupie takiej maszyny, czy dana moc sobie będzie w danej głębokości radzić. Tandemowy wał kolczatkowy jest standardem, jedyną opcją jest to, że jest regulowany hydraulicznie, ale myślę, że warto to mieć ze względu chociażby na to, że ten transport i magazynowanie maszyny jest dużo fajniejsze. Łożyska, jak widać, obsługowe, mamy kalamitki, którymi powinniśmy co jakiś czas przesmarować te wały. Kąt natarcia wałów regulujemy za pomocą tej śruby rzymskiej. Z lewej, prawej strony musimy równomiernie ustawić i dostosować sobie kąt, pochylenie tego wału, tak aby po prostu pracował odpowiednio. Pomimo że mamy tutaj zabezpieczenie non-stop, mamy również zestaw śrub, który jeździ cały czas z nami. E, oczywiście tutaj jest e, możliwość zerwania również tej śruby, choć naprawdę myślę, jest to już drastyczna sytuacja. W każdym razie na pewno się ucieszymy, że mamy taką śrubę pod ręką w przypadku zerwania jej. Wieżyczka widzimy, że nie jest spawana, jest skręcana. No w przypadku takiej maszyny dobry kierunek ze względu na to, że te naprężenia, które się pojawiają w przypadku jakiegoś napotkania na kamień, na pewno nie będą powodować pęknięć. Skręcane to skręcane, pęknięć nie będzie. Jeśli chodzi o te otwory blokujące, ograniczają nam one maksymalną głębokość pracy. Tutaj miejsce sworznia, które pozwala na złożenie maszyny w pozycję transportową, czy też magazynowania. Widzimy, że tutaj przełożenie spowoduje, że ta rama nie pójdzie wyżej, więc maszyna nie zagłębi się bardziej. Czyli ustalamy sobie tutaj, do jakiej głębokości chcemy pracować. Dzięki tym ogranicznikom też wał równo się ustawi, nie będzie przekrzywiony, tylko wyrówna się odpowiednio lewa, prawa strona. No i będzie to wszystko pracować równo, więc warto z tego, myślę, korzystać, nie tylko na samym siłowniku, zwłaszcza że siłownik jest zamontowany centralnie i te przekrzywienia mogą mieć miejsce. Zawsze trzeba sobie ustalić, z jaką głębokością pracujemy i oprzeć tę ramę tego wału. Myślę, że nie ma sensu dłużej nawijać. Jedziemy pracować tą maszyną i sprawdzić, jak sobie poradzi. Ah.
Dotarłem na pole i przyprowadziłem dwie maszyny, jak widzicie. Kultywator bezorkowy również marki ozdoken i tutaj pług dłutkowy marki ozdoken. Wyszło tak, że przyjechały do mnie dwie maszyny, które testuję, ale ten materiał skupia się na teście jednej, chociaż yy, myślę, że warto porównać te maszyny, dlatego na koniec materiału będzie też taki wspólna część w obydwu odcinkach, zarówno z tym, jak i z tym, porównująca te maszyny. Także yy, dzisiaj więcej będzie o jednej maszynie, a możecie przejść na drugi materiał, w którym jest więcej o drugiej maszynie. Ruszyłem z bezorkowcem, dziewięć łap już pracuje w ziemi, osiem kilometrów na godzinę. No i widzę, że robi fajną robotę. Choć prędkości by się przydało, nie wiem jeszcze na jaką głębokość aktualnie pracuje, ale prędkość jest potrzebna. Dużo ładniej pole wygląda, gdy ten wał dogniata mocno ziemię, wtedy to wszystko ładnie jest wyrównane, za, zarównane są też te przestrzenie za łapą, z tym, że mamy tutaj jeden siłownik, który bardzo fajnie jest skonstruowany, bo możemy wał wziąć na siebie, ale przez to też nie mamy siły do dociśnięcia i pomimo tego, że ja dociskam tym siłownikiem, to ten wał i tak pracuje, nie ma tej siły. Koniecznie e, musi być wszystko zabezpieczone, żeby nie mogła po prostu pójść wyżej, żeby ograniczała podrywanie tego wału. I teraz nie ma szans, żeby go poderwało. Będzie na pewno dużo równiej. Wał zablokowany na sworzniach, jest naprawdę mega równo, zakryte są te szczeliny po zębach. No i zabieramy dwa pięćdziesiąt pięć, maszyna dwa siedemdziesiąt, ale oczywiście trzeba troszeczkę tej zakładki robić. Zabezpieczenie sprężyna w sprężynie. Nie widzę, żeby zbytnio pracowało, widocznie nie trafiłem jeszcze na konkretną przeszkodę. Dodatkowo też są śruby zrywalne, które też mogą się zerwać tak naprawdę, chociaż tutaj no to zabezpieczenie sprężynowe po to jest, żeby właśnie ta śruba się nie zrywała. osiem kilometrów na godzinę jedziemy, a spalanie chwilowe wynosi około dwunastu litrów na hektar oraz dwudziestu trzech litrów na godzinę. Kultywator bezorkowy szalał teraz na osiem kilometrów na godzinę, jest wypoziomowany. Zobaczcie sami. O, no prawie, a tutaj? No minimalnie, minimalnie coś tutaj się zmieniło. O, coś takiego powinno być, więc nieduża różnica. Sprawdźmy głębokość pracy tego sprzętu. Gdzieś tutaj.
No, czyli nie jesteśmy za głęboko. dwadzieścia centymetrów. Gdzie pracują skrzydełka, jestem ciekaw. Czyli przy dwudziestu już te skrzydełka robią robotę. Zajrzyjcie sobie na film drugi, gdzie jest pług dłutowy, Boltan. Tam przy dwudziestu e, głębokości te skrzydełka w ogóle nie pracowały w ziemi. Czyli to jest takie minimum. Widzimy, że ta ziemia jest bardzo zbita, ussana od żniw, zostawiona. Teraz mamy kwiecień, koniec kwietnia, będzie tutaj siana kukurydza, więc był jeszcze poplon, wyciągnął. Coś takiego. dwadzieścia siedem. dwadzieścia siedem i sześć na godzinę. Podsumowując ten zestaw, jadąc sześć kilometrów na godzinę, byliśmy w stanie zagłębić maszynę na dwadzieścia siedem centymetrów, jadąc osiem kilometrów na godzinę, niestety tylko dwadzieścia centymetrów jesteśmy w stanie jechać. Na pewno nie są to dwie takie same maszyny. Może konstrukcja łapy wydawać się podobna, ale jednak jest sporo różnic. Nie wspominając już o zabezpieczeniu, o samym elemencie roboczym. Tutaj mamy sześć centymetrów szerokości dłuto, tutaj osiem centymetrów szerokości dłuto. Pomimo tego mamy tutaj dziewięć łap, tu pięć i ten sprzęt potrzebuje moim zdaniem więcej mocy. No ale też zabieramy dwa metry siedemdziesiąt centymetrów, a tutaj dwa metry dwadzieścia pięć centymetrów, więc to jest różnica. W przypadku tego pola, takiego porośliska, odrostu gdzieś tam zboża, widzimy, że ten sprzęt lepiej to wszystko miesza. Jest łapa co trzydzieści centymetrów, więc wszystko jest bardziej zmielone. Tutaj osiem dziesięć kilometrów na godzinę też wyglądałoby to dobrze, ale przy mniejszej mocy ten sprzęt nie zrobi tak ładnej roboty jak ten potrzebujący no też sporo mocy, ale jednak z mniejszą mocą jesteśmy osiągnąć fajniejszy efekt takim sprzętem z gęściej umiejscowioną łapą, pomimo węższego dłuta, no robi to robotę. Wały w tandemie kolczaste są identyczne. Ważne jest bardzo, by ten wał naprawdę dogniatał. Czyli tak, aby maszyna była oparta na tym wale, nie gdzieś tam na podnośniku, tylko podnośnik na sam dół ma być tak wyregulowany, żeby maszyna była w poziomie i dopiero widzimy fajny efekt ugniatania. No tutaj ten dłutowy, jadąc na dwadzieścia centymetrów głębokości, nawet nie działały nam te, te boczne skrzydełka. Jadąc tym na dwadzieścia, te skrzydełka już nam no coś tam zabierały, także to widać nawet to, ile mniejsze skrzydełko jest szerokościowo, a tu jest no, dużo większe.
Czyli dwadzieścia siedem centymetrów, jedziemy prawie osiem na godzinę, no siedem i pół. Uślizgu trochę mamy, no to tam około siedmiu.
Ale nie, on pokazuje siedem i pół ile jedziesz, bo ma radar.
A, już uślizg uwzględnia.
Tak.
A, to też jest inna rozmowa. Czyli siedem i pół, dobre, jedziemy, naprawdę.
Pół.
No i ciągnik mamy sto pięćdziesiąt koni, bo jest troszeczkę model sześćset, ale jest sześćset dziesięć grane oprogramowanie. No dobra, to teraz zmniejszamy głębokość, to było bardzo ciężko. No i zobaczymy też, jaki będzie efekt, tak? To teraz wybór otworu, tu ich jest dużo, jeszcze takie jakieś porozstrzelane.
My robimy płycie, ja
<laughs> A tu się robi coraz głębiej. Nie, no dwadzieścia siedem znowu wyszło. dwadzieścia sześć centymetrów mniej. To już jest naj, naj, naj.
najniżej.
O panie. dwanaście, trzynaście, no.
A ja zobaczę tak tylko przez ciekawość na maksa.
Eksperyment społeczny. Przy tej głębokości to by w ogóle nie szło, by się zapchało wszystko. O kurde. Dobrze, że mam dłuższy pręt trochę.
Co?
No, tak się pracuje, na taką głębokość. czterdzieści dwa. No ta maszyna ma napisane w katalogu, można pracować do czterdziestu pięciu centymetrów. W jakimś piasku może by się przesypywało, ale...
A, na czystym. sześć na godzinę, ale z piętnaście procent poślizgu dwadzieścia pokazuje. Ale sześć, no, no, no jest.
Ale sześć prawdziwe jest.
No.
dwadzieścia dziewięć centymetrów, sześć kilometrów na godzinę, osiem kilometrów na godzinę, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem centymetrów. Tak działa sto pięćdziesiąt, no nawet pięciokonny Deutz-Fahr sześćset dziesięć, bo to jest sześćset, ale mapa od sześćset dziesięć.
Maszyna bezorkowa o rozstawie trzydziestu centymetrów na każdy ząb jest w stanie zrobić fajną pracę już przy sześciu kilometrach na godzinę. To sto dwadzieścia koni, myślę, że jesteśmy w stanie no, dobrą w miarę pracę zrobić takim zestawem o szerokości dwa siedemdziesiąt. Wiadomo, nie pojedziemy na czterdzieści pięć centymetrów głęboko, ale przy takiej uprawie pożniwnej, gdzieś przygotowującej pod siew, myślę, że taka maszyna się sprawdzi, zwłaszcza że ma zabezpieczenie non-stop, co no, jest bardzo komfortowe, jeśli trafimy na kamień, nie musimy wysiadać z ciągnika. Także widzieliście, jak to się zachowywało w materiale, tabela jest widoczna, można teraz dywagować, jaki ciągnik do tej maszyny najlepiej podczepić. Do zobaczenia w kolejnym materiale na kanale Rolnik Szuka. Cześć!